To jest Boks jest sponsorowane przez miejsce przygotowań Tomasza Adamka, Hotel Blue Mountain Resort oraz firmę Bilo Poland.
Boks bardzo wzmacnia nasze ciało fizycznie, gdzieś tam dodaje tego atletyzmu takiego, który ciężko uzyskać jest w jakiejś innej dyscyplinie, bo łączy wszystko, dynamikę, siłę, wytrzymałość, usprawnia funkcje zwykłe życiowe, czyli łatwiej nam jest wejść po schodach, podbiec do autobusu, czy przenieść zwyczajnie coś w domu. I dlaczego? Bo w tym boksie budujemy nasze mięśnie głębokie, mięśnie szkieletowe i te uniesienie takich zwykłych gdzieś tam przeniesienia mebla, czy wzięcie z samochodu, zakupu z samochodu jest zdecydowanie łatwiejsze, mniej nas denerwuje i gdzieś tam to jest dodatkowy element naszego życia, który nam nie przeszkadza i nigdy o nim nie myślimy. To jest bardzo ważna rzecz. Na pewno boks dodaje pewności siebie takiej specyficznej, kiedy na przykład przełożony w pracy gdzieś tam podniesie na nas głos, to daje nam tam gdzieś taki spokój wewnętrzny, odporność tą psychiczną, żeby przeanalizować, co odpowiedzieć, nie spalić się tym, albo taką pewność siebie, kiedy idziemy późnym wieczorem sobie, wracamy z kolacji czy z kina i możemy sobie spokojnie zrelaksować się, a nie być spiętym, co będzie, kiedy ktoś nas zaraz zaczepi. Trzecia rzecz to jest samoobrona. Samoobrona, czyli właśnie już kiedy dojdzie do tego konfliktu, mam pewne nawyki ruchowe, które potrafimy wprowadzić w życie w sytuacji zagrożenia. To jest naprawdę duży kop dla nas, dla naszej poczucia pewności siebie. No i to się przekłada na każdy element życiowy, nie tylko na taki, że możemy sobie spokojnie wrócić do domu późnym wieczorem, ale w każdej innej dziedzinie życia. Zdrowie. Zdrowie to jest na pewno bardzo duży plus wynikający z uprawiania boksu, bo mamy mniejszą wagę, gdzieś tam lepiej pracuje nasze serce, nasza wątroba, jesteśmy gdzieś tam więcej w stanie znieść przez to, że mamy mocniejszy organizm, tego też stresu. Także zdrowie to jest naprawdę jeden z takich ważniejszych, może nawet na pierwszym miejscu powinienem wymienić element, który powoduje, że warto tą dyscyplinę uprawiać. Oczywiście wtedy musimy ograniczyć bardzo pracę kontaktową. Ta praca kontaktowa musi być bardzo kontrolowana, te sparingi muszą być bardzo ograniczone, dobór rywali na sparingu odpowiedni, jeśli chodzi o wiek, Umiejętności i wagę przede wszystkim. Także tutaj musi to być jeszcze bardzo mocno ułożone w ramy, ale jeśli to zrobimy, to wtedy absolutnie boks jest in plus, a nie in minus. Nie mówię tutaj przecież o wyczynowcach, którzy generalnie raczej tracą zdrowie niż je zyskują. Boks jako sport powoduje, że lepiej wyglądamy, mamy lepszą sylwetkę, jesteśmy szczuplejsi, lepiej na nas leżą na przykład ubrania i społeczeństwo, w którym funkcjonujemy, lepiej nas odbiera i to jest kolejny plus. Gdzieś tam wyglądamy wtedy w tym społeczeństwie, jakbyśmy byli trochę, żyli na wyższym poziomie, czy byli z tego, ten standard nasz życia był o wiele lepszy, dlatego że nasz wygląd fizyczny o tym świadczy i to z pewnością też jest plus, który powoduje, że warto boks uprawiać.
Wszystkich fanów boksu zapraszamy na stronę To Jest Boks oraz na stronę naszego sponsora Bilopoland.